Witam Cię bardzo serdecznie. Nazywam się Beata Styrczula. Jestem holistycznym coachem bliskości z sobą. Z ogromną radością mogę Ci dziś powiedzieć, że już wkrótce ukaże się mój pierwszy cykl trzech przewodników od dziś w bliskości, które są procesem powrotu do siebie. Dedykowane dla osób z pochodzenia historii D D A, współuzależnienia i uzależnienia. A dziś zapraszam Cię do jego drugiej części, do specjalnej edycji podcastu Bliskość w relacji. To cykl spotkań, w których uczymy się kochać bez lęku i bez utraty siebie. Jeśli chcesz, możesz teraz usiąść wygodnie, poczuj, jak Twoje ciało się relaksuje. Oddychaj spokojnie. To czas tylko dla Ciebie. W relacji nieustannie się odbijamy. Czasem to lustro błyszczy i zachwyca nas to, co piękne w drugim człowieku. Czasem jednak boli, bo pokazuje nam nasze rany. Ale dziś nie będziemy niczego analizować, nie będziemy szukać winnych. Dziś po prostu spróbujemy zobaczyć siebie z troską, z ciekawością, bez potrzeby naprawiania. Bo bliskość neuroczuła zaczyna się właśnie wtedy, gdy zamiast się oceniać, uczymy się być. Nie przez naprawianie, nie przez próbę zrozumienia drugiego, ale przez obecność wobec siebie. Zanim przejdziemy dalej, zrób powolny wdech i długi wydech. Poczuj, jak z każdym oddechem Twoje ciało się rozluźnia. Z każdym wydechem wracasz do siebie.
Każda relacja to spotkanie dwóch układów nerwowych, dwóch historii zapisanych w ciele. Nasz mózg nie rozróżnia teraz od kiedyś, jeśli emocja jest podobna. Dlatego, gdy ktoś milczy, a ty czujesz niepokój, to nie ta osoba jest źródłem bólu. To twoje ciało przypomina sobie chwile, w których cisza znaczyła nie jesteś ważna, ważny. Zatrzymaj się z tym. Poczuj, jak reaguje twoje ciało. Czy coś się napina? Czy oddech zatrzymuje się w połowie? Czy w brzuchu robi się ciasno? To naturalne. Tak właśnie działa pamięć emocjonalna. Mózg społeczny ma coś niezwykłego, neurony lustrzane. To one sprawiają, że czujesz cudze emocje jak własne. Dzięki nim możesz współczuć, ale też dlatego cudzy gniew może w tobie obudzić dawny strach. Zauważ to, nie musisz z tym walczyć, wystarczy, że powiesz w myślach: teraz jestem bezpieczna, bezpieczny. To, co czuję, jest wspomnieniem, nie rzeczywistością. Weź teraz głęboki wdech i z wydechem pozwól, by napięcie delikatnie odpłynęło z ciała. Ciało to twój najlepszy przewodnik, zawsze wie pierwsze. Posłuchaj jego języka. Napięcie w brzuchu może mówić: boję się odrzucenia. Ucisk w klatce piersiowej. Chcę być widziana, widziany. Napięta szczęka powstrzymuje słowa. Zimne dłonie. Szykuję się do ucieczki.
To nie słabość, to komunikat. Możesz w myślach odpowiedzieć swojemu ciału: widzę cię, dziękuję, że mnie ostrzegasz. Zrób teraz powolny wdech nosem i długi wydech ustami. Pozwól, by ciało wiedziało, że słuchasz. Z każdym wdechem mów do siebie w myślach: jestem bezpieczna, bezpieczny. Z każdym wydechem mogę odpuścić. Zatrzymaj się teraz na chwilę, nie musisz odpowiadać na głos, po prostu pozwól, żeby te pytania wybrzmiały w tobie. Kiedy ostatnio poczułam, poczułem się w relacji jak dziecko? Co dzieje się ze mną, gdy ktoś nie odpowiada na moje emocje? Co próbuję uzyskać, gdy staram się być dobrą, dobrym? Jakie słowa chciałabym, chciałbym wtedy usłyszeć od siebie, nie od niego, od niej? Co się zmienia, gdy zamiast winy widzę w sobie potrzebę? Weź teraz głęboki wdech i z wydechem pozwól, by odpowiedzi powoli dojrzewały w tobie. Nie musisz ich znać od razu. To proces. Usiądź wygodnie, poczuj oparcie pleców, niech ciało znajdzie swoje miejsce. Zamknij oczy, zrób powolny wdech i długi wydech. Przywołaj w myślach twarz osoby, wobec której ostatnio czułaś, czułeś napięcie. Nie analizuj jej słów. Nie próbuj zrozumieć jej zachowania. Po prostu zapytaj siebie cicho, kogo naprawdę widzę, kiedy patrzę na ciebie.
Może pojawi się wspomnienie, może emocja, może cisza. Cokolwiek przyjdzie, jest w porządku. Oddychaj powoli. Z każdym wdechem mów do siebie w myślach: widzę siebie. Z każdym wydechem uczę się widzieć ciebie osobno. Jeśli czujesz poruszenie, to dobrze, to znak, że dotknęłaś, dotknąłeś prawdy. Nie musisz nic z tym robić. Pozwól, by ta prawda po prostu była. Weź teraz jeszcze jeden powolny wdech i długi, spokojny wydech. Pozwól obrazowi drugiej osoby powoli się rozpuścić. Zostań tylko ze sobą. Zanim zakończymy, zrób trzy spokojne oddechy. Przy każdym wdechu powiedz w myślach: to, co czuję, jest informacją. Przy każdym wydechu nie jest zagrożeniem. Pozwól emocjom przepływać przez ciało. Niech oddech będzie Twoim przewodnikiem. Niech ciało wie, że jest bezpieczne. Poczuj, jak ramiona się rozluźniają, jak serce powoli znajduje swój rytm, jak w ciele robi się trochę więcej przestrzeni. Nie spiesz się. Nie musisz być spokojna, spokojny. Wystarczy, że jesteś obecna, obecny.
Na zakończenie mam dla Ciebie małe zadanie. Zapisz trzy sytuacje z ostatnich dni, w których zareagowałeś, zareagowałaś silnie wobec drugiej osoby. Przy każdej dopisz, co to mogło powiedzieć o mnie, nie o niej, o nim. Nie analizuj, nie oceniaj, po prostu zauważ. Bo zmiana zaczyna się nie od wysiłku, lecz od łagodnego zobaczenia siebie. Zrób teraz spokojny wdech i z wydechem poczuj wdzięczność za to, że się zatrzymałaś, zatrzymałeś. Za to, że byłaś, byłaś ze sobą. Powtórz w myślach lub na głos. Widzę siebie w relacji nie przez pryzmat lęku, lecz z troską i ciekawością. Bo bliskość zaczyna się wtedy, gdy patrzę na ciebie i wciąż widzę siebie z miłością, nie z bólem. Relacje nie są po to, by nas uszczęśliwiać, są po to, by nas uświadamiać. To, co nas w nich porusza, nie jest błędem, jest zaproszeniem. Nie uciekaj od tego, co czujesz. To, co boli, często jest miejscem, w którym możesz się spotkać ze sobą najpełniej. Zrób jeszcze jeden spokojny wdech i pozwól, by w Twoim sercu zostało jedno zdanie. To, co czuję, to też ja. Z najczulszym towarzyszeniem. Beata, dla Ciebie.